Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią opiszemy dielektryki, ale tak naprawdę ograniczymy się tylko do tych ich cech, które mają wpływ na pojemność kondensatora, między okładkami którego właśnie umieścimy materiał dielektryczny. No, co to jest dielektryk? Dielektryk to praktycznie jest to izolator i może tak zdefiniujmy dokładniej to ten materiał, więc dielektryk, materiał, w którym bardzo słabo przewodzony jest prąd elektryczny i może to być rezultatem niskiej koncentracji ładunków swobodnych, niskiej ich ruchliwości lub obu czynników równocześnie. I właśnie podstawowym zjawiskiem determinującym właściwości dielektryka jest polaryzacja dielektryczna. Polega ona na tym, że pod wpływem pola elektrycznego na skutek przesunięcia ładunków ujemnych względem dodatnich w materiałach tworzą się dipole elektryczne lub istniejące dipole orientują się zgodnie z polem elektrycznym. W wyniku polaryzacji w dielektryku powstaje wewnętrzne pole elektryczne, które częściowo równoważy przyłożone pole zewnętrzne. Tu przeczytałem po prostu tą fragment notatki, bo ja bardzo brzydko piszę, więc żebyście mogli to rozczytać, a za chwileczkę to wyjaśnimy. I właśnie my się skupiamy dzisiaj na tym, w jaki sposób właśnie umieszczenie między okładkami kondensatora płaskiego, próżniowego, materiału, znaczy dielektryka, czy materiału o tych własnościach, jaki będzie miało wpływ na pojemność tego kondensatora. I przy okazji właśnie zrozumiemy tą część, którą tu zapisałem o tej polaryzacji. No więc załóżmy, że mamy właśnie kondensator płaski, próżniowy, i tu jest jego jedna okładka i tu druga okładka. Tu na razie w środku niczego nie ma. I ładujemy jedną okładkę dodatnią, drugą ujemnie. Wartości tych ładunków bezwzględnie są takie same. I teraz co się stanie, jeżeli między okładkami umieścimy dielektryk? Są różne dielektryki i są takie, którego cząsteczki są już dipolami elektrycznymi. Na przykład woda jest dielektrykiem, czysta chemicznie woda jest dielektrykiem, więc izolatorem. To może dziwne, ale czysta chemicznie woda nie przewodzi prądu elektrycznego, tylko że my nie spotykamy się z czystą chemicznie wodą, więc proszę nie próbować izolować elektrycznie wodą z kranu materiałów przewodzących prąd.
Ale czysta chemicznie woda jest dielektrykiem, a jej cząsteczki zawsze są dipolami elektrycznymi, ale zwykle większość cząsteczek substancji jest elektrycznie obojętna i centrum ładunku dodatniego i ujemnego jest zwykle w tym samym miejscu. Natomiast w zewnętrznym polu elektrycznym na ładunki, załóżmy, że to jest nasz atom, który był wcześniej elektrycznie obojętny, znaczy jest elektrycznie obojętny, a dokładnie mówiąc, że centrum ładunku dodatniego ujemnego było w jednym miejscu. To ten ładunek dodatni ujemny na tych okładkach, te ładunki zaczną na ładunki ujemne działać w lewą stronę, a na ładunki dodatnie w prawą stronę. Więc wewnątrz tego atomu przesuną się ładunki ujemne w lewą stronę, ładunki dodatnio w prawo i zostanie centrum ładunku dodatniego i ujemnego nie będzie w tym samym miejscu, czyli że pod wpływem tego zewnętrznego pola elektrycznego wytworzonego przez te naładowane dwie okładki kondensatora dany atom stanie się dipolem. A jeżeli już wcześniej atom danej substancji był, atomy danej substancji były dipolami, to one się obrócą właśnie tak, jak w tej chwili właśnie też, że ładunek dodatni będzie odpychany przez tą okładkę, a przyciągany przez tą, a ładunek ujemny tego dipola będzie przyciągany przez okładkę dodatnio naładowaną, a odpychany przez tą okładkę, czyli będzie siła działająca na niego, działała na niego w lewą stronę, a na dodatnie w prawo. I wtedy te nasze cząsteczki staną się dipolami i ustawią się właśnie w taki sposób względem zewnętrznego pola elektrycznego. No i tak, to rozsunięcie tych centrum ładunku dodatniego ujemnego w poszczególnych atomach, czyli stworzenie właściwie z tych atomów dipoli elektrycznych, nie powoduje tego, że wewnątrz w jakiejś części objętości będzie więcej ładunków dodatnich czy ujemnych. No bo na przykład tu ten ładunek ujemny stąd się przesunął tu, ale tu w to miejsce stąd ładunek ujemny się przesunął w tym miejscu i w tej okolicy jest nadal tyle samo ładunków dodatnich i ujemnych. Czyli w dowolnej części objętości tu wewnątrz tego dielektryka ilość ładunków dodatnich i ujemnych jest taka sama, ale tak jest tylko wewnątrz. Natomiast tu na krawędziach z jednej strony lub z drugiej strony, no ten ładunek ujemny, który się tu przesunie, on już nie zostanie zrównoważony przez jakiś ładunek dodatni, który tu by się pojawił, bo tu już nie ma kolejnej tej cząsteczki dielektryka, Czyli tu blisko tej okładki naładowanej dodatnio w dielektryku będzie nadmiar ładunku ujemnego. Jego będzie mniej niż tego ładunku dodatniego na okładce kondensatora, ale pojawi się tu nadmiar ładunku ujemnego, a z drugiej strony nadmiar ładunku dodatniego. Ja już nie rysowałem, bym musiał narysować coś takiego wewnątrz, w całości, no nie miałem na to czasu. Też nie musicie rysować, tylko już musicie zrozumieć właśnie, że tu wewnątrz, pomimo przesunięcia się tego centrum, w kolejnych tych atomach tego centrum ładunku dodatniego od centrum ładunku ujemnego, to jednak w dowolnej objętości tu wewnątrz tego dielektryka nadal jest tyle samo ładunków dodatnich i ujemnych. Inaczej jest tylko na krawędziach, tak, tego dielektryka. Tu będzie więcej ładunków dodatnich, a tu więcej ładunków ujemnych, ale mniej ten ładunek dodatni, który tu się będzie indukowany, czy jak ten przesunięty, czy indukowany z jednej, ujemny z tej strony i dodatni z tej strony, jego wartość bezwzględna będzie mniejsza od tego ładunku, który był na okładkach kondensatora. No to właśnie podsumujmy. W takim razie można stwierdzić, że jeżeli między tymi okładkami naładowanego kondensatora płaskiego z ładunkiem plus Q i minus Q na obu okładkach, a tu mamy wewnątrz ten dielektryk, to wewnątrz nie będzie nigdzie nadmiaru ładunku dodatniego czy ujemnego, ale na krawędziach tu z jednej strony będzie przewaga ładunku ujemnego w dielektryku, a tu dodatniego. I teraz wewnątrz tej przestrzeni pole elektryczne wytwarza zarówno ten ładunek dodatni ujemny, który był na okładkach kondensatora przed umieszczeniem wewnątrz dielektryka, ale również pole elektryczne wewnątrz będzie wytwarzał ładunek ten i ten. Czy można by wyobrazić sobie, że mamy tak jakby dwa, tak jakbyśmy mieli dwa kondensatory. Jeden kondensator to jest ten z tym ładunkiem, a drugi z takim ładunkiem. I teraz gdyby tylko był ten kondensator naładowany właśnie tym ładunkiem plus Q i minus Q, no to wiemy, że natężenie pola elektrycznego byłoby skierowane od okładki naładowanej dodatnio do okładki naładowanej ujemnie i oznaczymy to natężenie pola elektrycznego symbolem E0. Tam nie było E, ale teraz oznaczymy E0, bo zaraz E to będzie oznaczyło natężenie pola elektrycznego tu wewnątrz, znaczy w tym dielektryku już po umieszczeniu właśnie dielektryka między okładkami. A właśnie, a teraz gdyby tylko był ten ładunek, ten dodatni tu na krawędzi dielektryka i ujemny, to on wytwarzałby wewnątrz, tu w tej przestrzeni, pole elektryczne o natężeniu skierowanym od dodatniego, również od dodatniego do ujemnego, czy teraz w drugą stronę. I ponieważ jest mniej tych ładunków dodatnich i ujemnych niż było na tych okładkach kondensatora, więc Natężenie pola elektrycznego wytwarzanego przez te ładunki tu wewnątrz, to E int oznaczymy, czy pochodzące od tego ładunku przesuniętego, a więc indukowanego, jest to natężenie, jego wartość jest mniejsza od natężenia pola pochodzącego od tego ładunku plus Q i minus Q. No ale natężenie pola elektrycznego jest wielkością wektorową i jeżeli kilka źródeł wytwarza pole elektryczne, to natężenie... O, przepraszam, nie pokazywałem, no muszę jeszcze raz pokazać. Bo akurat rysunek był zasłonięty. No to jeszcze raz. Więc tu widzimy, że centrum ładunku dodatniego ujemnego zostało przesunięte pod wpływem tego zewnętrznego pola elektrycznego wytworzonego przez te ładunki plus Q i minus Q na okładkach kondensatora i że wewnątrz, pomimo tego przesunięcia wewnątrz, w dowolnej przestrzeni wszędzie jest tyle samo ładunków dodatnich, co ujemnych, jak gdyby, bo w miejsce ładunku, który się przesunął w jedną stronę do ujemnego, pojawia się ujemny z tego przesunięty z tych atomów, które leżały bardziej po prawej stronie, tak? Ale już tu na krawędziach dielektryka będzie nadmiar ładunków ujemnych, a tu nadmiar ładunków dodatnich. Czyli tak jakbyśmy mieli teraz już ten dielektryk w całości, narysowany już bez wnikania w strukturę wewnętrzną, to po naładowaniu kondensatora ładunkiem dodatnim ujemnym, tych okładek kondensatora dodatnim ładunkiem ujemnym o tej samej wartości, różniącym się znakiem, to na krawędziach tego dielektryka pojawi się tu nadmiar ładunku ujemnego, a tu nadmiar ładunku dodatniego, tylko że ilość tego ładunku, wartość tego ładunku ujemnego na tych krawędziach dielektryka będzie mniejsza niż wartość tego ładunku na okładkach kondensatora. I podobnie tu. I teraz ten ładunek dodatni i ten ujemny wytwarzał, gdyby nie było tego wewnątrz dielektryka, wytwarzałby tu między okładkami pole o natężeniu, oznaczmy to, ten wektor natężenia symbolem E0, skierowanym od okładki naładowanej dodatnio do okładki naładowanej ujemnie, tak? A gdyby tylko był ten ładunek dodatni i ten ujemny na krawędziach tego dielektryka, to on wytwarzałby w tej przestrzeni pole elektryczne o natężeniu skierowanym też od ładunku dodatniego do ujemnego, czyli w lewą stronę, ale ponieważ jest mniej tego ładunku dodatniego niż tego ładunku indukowanego na na krawędziach tego dielektryka od tego ładunku na okładkach kondensatora, to natężenie pochodzące od tego ładunku przesuniętego czy indukowanego byłoby mniejsze co do wartości niż to E0. Widzimy, że zwroty są przeciwne już, ale wartość tego Eind, czyli natężenia pochodzącego od tego ładunku indukowanego, czyli przesuniętego inaczej mówiąc, jest mniejsze co do wartości niż od natężenia pola pochodzącego od tych ładunków na okładkach kondensatora. No i teraz właśnie to natężenie pola elektrycznego jest wielkością wektorową, czyli natężenie pola w danym punkcie, jeżeli pochodzi od kilku źródeł, jest sumą wektorową natężenia właśnie pochodzących od tych źródeł, czyli w tym przypadku natężenia E0 i Eind. Jak dodamy te dwa wektory, one są przeciwnie skierowane, ale wartość tego jest większa od tego, to powstanie wektor o natężeniu E. Tu narysowałem jego ten wektor, czyli on jest sumą tych dwóch wektorów. I zauważamy, że wartość tego natężenia jakby wypadkowego po umieszczeniu między okładkami dielektryka będzie równa różnicy wartości natężenia, jakie byłoby tu, gdyby nie było dielektryka, minus wartość tego natężenia pochodzącego od ładunku tego indukowanego na krawędziach dielektryka. No i teraz zobaczymy właśnie, jak umieszczenie dielektryka wpływa na pojemność kondensatora. Oznaczmy pojemność tego kondensatora próżniowego, czyli tego kondensatora, gdy nie ma wewnątrz dielektryka, jako C0. No to my tu w obu przypadkach znaczy nie zmienialiśmy ilości tu ładunku na okładkę, czy po prostu naładowaliśmy ten kondensator i odłączyliśmy od źródła napięcia te okładki kondensatora, czyli ten ładunek już nie może stąd uciec, więc ładunek ten Q będzie tu stały cały czas, czy będziemy umieszczać tu dielektryk, czy nie. Więc pojemność tego kondensatora próżniowego, czyli przed umieszczeniem dielektryka, oznaczmy C0, to będzie zgodnie z definicją pojemności ładunek, który jest na jednej z okładek, podzielony przez napięcie między okładkami. To napięcie początkowe oznaczmy U0, czyli to jest napięcie, jakie byłoby między okładkami kondensatora, gdyby jeszcze tego dielektryka nie było, a był naładowany kondensator. I pamiętamy, że napięcie między okładkami kondensatora można wyrazić jako natężenie pola elektrycznego między okładkami razy odległość między okładkami. No to E to było U przez D, czyli U to jest E razy D, tylko że u nas to U jest U0, no to również E jest E0 oznaczone. No i teraz możemy w miejsce tego napięcia między okładkami to napięcie wyrazić właśnie przez natężenie pola elektrycznego E0, czyli w miejsce U0 wstawiamy E0 razy D. No i tu mamy. Teraz podobnie postąpimy Z pojemnością wyrazimy w podobny sposób przez natężenie pola elektrycznego pojemność kondensatora już tego samego po umieszczeniu między okładkami dielektryka. No to zgodnie z definicją pojemności, teraz oznaczymy tą pojemność już po umieszczeniu dielektryka symbolem C, w odróżnieniu od C0, to będzie C0 to jest pojemność kondensatora próżniowego. To jest ładunek, który jest na okładce. On nie uległ tu zmianie, bo ten ładunek cały czas nie mógł już stąd uciec, więc pozostał ten sam, więc to jest ten sam ładunek, co był wcześniej. To jest Q przez różnicę potencjałów, czyli napięcie między okładkami. No teraz pytanie, czy umieszczenie dielektryka, czy zmieniło to napięcie między okładkami, czy różnicę potencjałów, czy też nie. No to jeszcze raz, to podobnie jak wcześniej, że napięcie między okładkami to jest natężenie pola elektrycznego między okładkami razy odległość między okładkami. No ale teraz to, tak już wcześniej powiedziałem, że wartość natężenia między tego już wypadkowego po umieszczeniu dielektryka, czyli ta wartość tego natężenia, da się wyrazić jako różnicę wartości E0 i Eint. Czyli to jest ten wzór. S to jest E0 minus Eint. No to wstawmy miejsce tego natężenia.